Selekcjonerka reprezentacji Polski Nina Patalon i zdobywczyni trzech bramek w dzisiejszym meczu Martyna Wiankowska.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
Pani trener, prosimy o podsumowanie spotkania.
Ja powiem krótko, bardzo cieszymy się ze zwycięstwa. Mieliśmy świadomość, jak ten mecz może przebiegać. Dzisiaj, tak jak powiedziałam, byliśmy bardzo skupieni na sobie. Mieliśmy kilka założeń, które chcieliśmy zrealizować, zwłaszcza w wysokiej obronie i gdzieś tam szukanie trochę innych rozwiązań w odbiorze piłki, gdzie między innymi Martyna była jedną z kluczowych zawodniczek, która musiała w określony sposób pracować. To też, nie ukrywam, pomogło dzisiaj na pewno w tym, że to jej nastawienie i zarówno w obronie, jak i w atakowaniu przyniosło 3 bramki, a to nie jest taki codzienny widok, żeby boczny obrońca strzelał hat-tricka. Także bardzo się cieszymy razem z nią, także cały zespół na to pracował, a dla nas jest najważniejsze, że to założenie z Rumunią, która początkowo na pewno stawiała większy opór, udało nam się zrealizować. Tak będziemy chcieli grać, będziemy próbowali zawsze gdzieś w tym odbiorze piłki takich rozwiązań szukać. No a to, co kluczowe, nigdy nie jest tak, że nie mogłoby być lepiej, więc wiem, że jest jeszcze dużo rzeczy, nad którymi trzeba pracować. Ja również dostrzegam wiele mankamentów, które pojawiły się w naszej grze. Sama jej organizacja wymaga jeszcze dużo pracy i takiej pracy, bym powiedziała, w samym czasem utrzymywaniu się przy piłce, czasem szukaniu takich prostszych rozwiązań, żeby właśnie przeciwnik miał problem, a nie my. No ale to jest wszystko przed nami, cały czas rozwijamy się. Dobrze też, że zawodniczki, które dzisiaj pojawiły się, może nie zawsze mają szansę wychodzić w pierwszej jedenastce, a one dzisiaj zagrały, że oczywiście ich występy także można zaliczyć do udanych, czyli tyle pozytywów dostrzegam po tym spotkaniu.
Martyna, dwa słowa od Ciebie.
No, ja podobnie jak trenerka cieszę się, że ten rok, ten mecz i ten rok mogłyśmy zakończyć zwycięstwem, tak licznym zwycięstwem, bo nasza skuteczność dziś była dobra. Mogła być lepsza, ale to wiadomo, pracujemy nad tym. Jeśli chodzi o to, że dziś ja strzeliłam 3 bramki, to cieszę się z tego, ale najważniejsze jest dla mnie dobro drużyny, to, że rozwijamy się coraz lepiej, to, że krok po kroku dążymy do tego i pracujemy nad tym, co chcemy osiągać dalej w przyszłości. I myślę, że dzisiaj to był nasz dobry występ. Wiadomo, że zawsze, zawsze trenujemy, każdy mecz jest naszą jakby lekcją i chcemy jakby osiągać zawsze, wymagać od siebie jak najwięcej. Dziś zrobiliśmy to, co do nas należało i teraz zakończyliśmy ten rok i czekamy na kolejny.
Zapraszamy Państwa do zadawania pytań. Prośba o przedstawienie się i podanie nazwy redakcji przed zadaniem pytania.
Pani trener, Kamil Markiewicz, Telewizja Polska. Chciałem zapytać, co Panią bardziej cieszy? Czy to wysokie zwycięstwo, czy to, że nie straciłyście żadnej bramki?
Znaczy my zawsze mamy taką filozofię, że chcemy strzelić jedną bramkę więcej niż przeciwnik, więc dla nas istotne jest to, że kreujemy sytuację. Raczej nie patrzymy w ten sposób. Piłka nożna, wiadomo, jest grą, gdzie dzisiaj wszystkie zespoły chcą atakować. Nawet Rumunia, która traciła bramki, również miała swoje argumenty i cały czas szukała rozwiązań do przodu. To nie jest tak, że gra w obronie nie jest dla nas ważna, ale na pewno istotne jest to, że my chcemy to nasze granie, zarówno jak powiedziałam, w wysokiej obronie, czyli myślenie do przodu, chcę zrobić ruch do przodu, chcę podjąć ryzyko, bo zawsze tylko i wyłącznie ryzyko jest nagradzane i tak samo w ataku szukamy takich rozwiązań, żeby kreować jak najwięcej sytuacji, więc ja na pewno jestem zadowolona z tego, że ta wysoka obrona właśnie i kreowane sytuacje były kończone strzałami. I dzisiaj no, trzeba przyznać, że rzeczywiście skuteczność na wysokim poziomie. No nie zawsze strzelamy tyle bramek, czasem mamy dokładnie tyle samo sytuacji, a mecz kończy się wynikiem 2-1, więc miejmy nadzieję, że jesteśmy coraz lepsi i wierzymy głęboko w to, że kolejne mecze będą podobnie wyglądały.
I jeszcze jedno pytanie, czy chciałyście Panie tym spotkaniem postawić taką kropkę nad i i pokazać FIFA, że Polska zasługuje na organizację Mistrzostw Europy w 2025 roku, bo wiemy, że te losy się ważą.
Znaczy my na pewno myślimy bardziej, jesteśmy bardziej sfokusowani na sobie, bo jednak mamy bardziej szkoleniowe rzeczy do zrealizowania. No ale oczywiście chcemy grać jak najlepiej. Ja uważam, że my jesteśmy gotowi do organizacji chociażby takiej imprezy. Mamy duże doświadczenie z poprzednich lat, organizując i Mistrzostwa Europy w 2012, i Mistrzostwa Europy U21, i Mistrzostwa Świata U20. Także ja myślę, że my jesteśmy na pewno federacją, która ma doświadczenie, ma zasoby ludzkie, ma wszystko, co jest potrzebne, żeby taką imprezę zorganizować. A tak jak też mówiłam wczoraj na konferencji prasowej, między innymi jesteśmy tutaj dzisiaj, bo chcemy, żeby mieć więcej kibiców cały czas. Jednak to, że widzieliśmy, no praktycznie powiem, pełne trybuny, dla nas to jest coś istotnego. Chcemy, żeby na naszych meczach pojawiało się co najmniej 10 tysięcy kibiców, bo to też pokazuje, że ta dyscyplina rośnie, jest ważna. Z drugiej strony no też chcemy, żeby te dziewczyny, które dzisiaj grają, czyli tak jak Martyna chociażby, one przyciągały tę młodą generację piłkarek, które mają dzisiaj 7, 8, 9 lat, bo one są dla nich wzorem do naśladowania, więc myślę, że dla nas jest kluczowe, że dzięki takim meczom, transmisjom jesteśmy w stanie ten fanbase zbudować. Także ja uważam, że jesteśmy gotowi.
Proszę bardzo.
Wojciech Nowakowski, Sport na Nowo. To pierwsze pytanie do pani trener związane z tym, że ogłoszono, że wystartuje od jesieni Liga Narodów. Czy to ogłoszenie w jakiś sposób spowodowało, zmieniło pani plany na nadchodzącą wiosnę?
Planów nie zmieniło, my na pewno do kwietnia rozgrywamy mecze towarzyskie, więc będziemy szukali rywali wyżej notowanych, ewentualnie takich, którzy są także w naszym zasięgu, naszego koszyka, o to chodzi. Natomiast tutaj tak naprawdę zostają nam te dwa terminy, później mamy termin, który jest podczas Mistrzostw Świata, więc to nie jest do końca taki termin, który można w jakiś sposób optymalnie wykorzystać i później mamy już we wrześniu start kwalifikacji w nowym formacie. Ten format wygląda w ten sposób, że są trzy dywizje. My będziemy w dywizji, z której trzeba będzie przede wszystkim wyjść dalej do play-offów, żeby grać o możliwość awansu, oczywiście jeśli nie dostaniemy organizacji, ale też jest najprawdopodobniej możliwość grania w takich kwalifikacjach, nazwałabym to w sposób, żeby po prostu grać. No ale tego nie wiemy, czy to wszystko zostało zatwierdzone albo będzie. Z drugiej strony też nie wiemy, czy mamy organizację Mistrzostw Europy. Mamy plan A i plan B, który będziemy w styczniu weryfikować.
Jeszcze pytanie do Martyny. Dzisiaj lewa obrona, na co dzień w Poczdamie, a raczej atak. Czy ten przeskok z takich różnych pozycji to raczej ci spowodował, że się troszkę mogłaś rozregulować, czy właśnie to mogło ci pomóc przy zdobyciu tego dzisiejszego hat-tricka?
Tak, w Poczdamie gdzieś tam gram bardziej z przodu. Tu w kadrze trenerka dziś stawia mnie bardziej na obronie, ale jakby pozycja wahadła, a lewej obrończyni, lewej pomocniczki jest do siebie bardzo zbliżona. I nie ukrywam, że co prawda lubię grać gdzieś tam bardziej z przodu, ale jeżeli jestem potrzebna drużynie, żeby grać na obronie, dziś strzeliłam 3 bramki z lewej obrony, więc to nie jest nic takiego, że nie można z tego.
80% meczu byłaś na połowie przeciwnika.
Także <laughs> odpowiedź jest jasna.
Także jakby nie było, na pewno Martyna jest bardzo uniwersalną piłkarką, ja tylko dopowiem. A kwestia tego, że gra na lewej obronie w naszej drużynie, to był taki pomysł na nią już od samego początku, bo Martyna ma duże umiejętności i takie inklinacje do gry w ofensywie, a wiemy doskonale, że styl gry naszej reprezentacji potrzebuje takich bocznych obrońców, którzy również właśnie w zmianie naszego ustawienia, kiedy atakujemy, mogą pełnić funkcję wahadeł i ona świetnie funkcjonuje w takich ustawieniach, dlatego od początku robiliśmy wszystko, żeby po prostu w jakiś sposób jej gra w obronie była bardziej zrównoważona i ja myślę, że to jest optymalna pozycja, jeżeli chodzi o Martynę. Zresztą widać to w każdym meczu, nie schodzi poniżej określonego poziomu, a ten poziom, mogę powiedzieć, że cały czas jest wyższy.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
Joanna Tokarska, TVP Sport.
Proszę bardzo.
Do Niny. Pani Patalon. Możemy uporządkować te terminy FIFA, lutowe i kwietniowe? Jakie są plany? Czy to będą pojedyncze mecze, czy dwa dwumecze?
Na chwilę obecną planujemy dwumecze, natomiast kwestia lutego jest takim otwartym jakby jeszcze tematem, ponieważ wiadomo, że chcielibyśmy zagrać w turnieju, albo będą to dwa mecze, albo trzy, natomiast chcielibyśmy dwa.
Aha, bo turniej za granicą, a jeżeli nie turniej, to Polska czy wyjazd?
No raczej planujemy w tej chwili wyjazdowy turniej, ponieważ no to jest luty, dlatego dla nas istotne jest, żeby też w optymalnych warunkach rozgrywać nasze mecze. Natomiast kwiecień planujemy aktualnie w Polsce, ale szukamy przeciwników, którzy oczywiście szukamy przeciwnika też wyżej notowanego, więc na razie trwają rozmowy, bo chcielibyśmy ściągnąć do Polski reprezentację, która rzeczywiście będzie zdecydowanie wyżej od nas notowana.
Ale jeżeli by to były dwa mecze w Polsce,
Jeden byłby wtedy najprawdopodobniej wyjazdowy, jeden w Polsce.
aha.
Są trzy warianty w tym momencie na kwiecień, czyli jeden mecz wyjazdowy, drugi w Polsce, dwa mecze w Polsce, jeżeli będzie taka konieczność. No nie chcielibyśmy dwóch meczów wyjazdowych.
Ale oba stopem, czy jeden słabszy, drugi top?
Jeden szukamy top, a drugi niekoniecznie słabszy, ale drugi, trzeci koszyk, taki rywal, może inaczej, to już na dywizję trochę dzielę właśnie to, o czym rozmawialiśmy, to z kim spotkamy się ewentualnie w drugiej dywizji, z kim się nie spotkamy w pierwszej, czyli planujemy takich przeciwników wyżej notowanych na kwiecień.
A luty ewentualnie na Cyprze?
Trudno powiedzieć, ponieważ <laughs> szukamy rozwiązań, więc tutaj trzy opcje znowu wchodzą w grę, ale to jak wiecie, to jest organizacja tego, nie jest już dzisiaj, nie ma decyzji dzisiaj, dlatego ja jakby nie chcę mówić, czy to będzie Cypr, czy to będzie Hiszpania, czy to będzie inne miejsce, dlatego no opcje mamy, ale musimy podjąć decyzję gdzie. Ona pewnie zapadnie w grudniu.
A mamy zaproszenie z Francji na ten turniej? Który nie mamy.
Nie.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
Do Martyny.
Do Martyny jeszcze, proszę.
Do Martyny. Martyna, przeszłaś do Poczdamu, słynnego z tego, że tam się najciężej trenowało przez lata w Europie. Po wypowiedziach wielu polskich piłkarek, które przechodziły do Niemiec, można było wnioskować, że po przejściu do Bundesligi schodzą na czworakach, na początkach pracy tam. Jak ty się wdrożyłaś? Bo muszę ci powiedzieć, że oglądam twoje mecze w Bundeslidze, świetnie wyglądasz pod względem motorycznym, ale to tak było takie płynne to wejście, czy musiałaś tam się trochę pomęczyć?
Też słyszałam takie, <laughs> że będzie gdzieś tam ciężko, że Bundesliga, że zmiana z Ekstraligi naszej polskiej. Ja już wcześniej jakby przygotowywałam się do tego wyjazdu, więc nie było to dla mnie tam, jak pojechałam, takie jakby ciężkie, że
Czyli nie schodziłaś na czworaka?
nie schodziłam na czworaka. Wręcz przeciwnie, myślę, że pokazałam naszą polską siłę i
Daj radę.
Czyli weszłaś z buta.
liczę, tak, daję radę i liczę, że po prostu nasze mecze w Poczdamie, że poprawią się i od nowej rundy będziemy łapać punkty i wbijać się.
A ty masz umowę do końca sezonu, na sezon podpisałaś, tak?
Tak.
Jedno jest pewne, bo to jest ważne, żeby uzupełnić trochę to, co Martyna mówi, nie to, że bronię czy coś. W każdym razie Martyna to jest też jedna z piłkarek, która grając w Lidze Polskiej od samego początku osiągała parametry, jeśli chodzi o jej możliwości motoryczne, no, na takich samych słupkach jak piłkarki grające w ligach zagranicznych, więc akurat jej predyspozycje powodują, że no na pewno jest trochę to indywidualna też kwestia, bo to nie jest tak, że ona pojechała tam nie mając pewnego poziomu przygotowania, także myślę, że dla niej akurat, jeśli rozmawiamy o Martynie, takie przejście było zdecydowanie łatwiejsze niż dla innych zawodniczek. No ale powiedziała, że się przygotowywała, więc...
Zgadzam się.
Serdecznie dziękujemy za udział w konferencji.
A ja mam jeszcze pytanie do Niny.
A jeszcze masz?
Tak?
W styczniu lecisz na ogłoszenie decyzji?
Ostatni.
Jest jakiś już plan działania?
No na razie nikt mnie nie zapraszał, więc nie wiem. Na razie chciałabym jakby zająć się tym, co jest tu i teraz, więc mamy podsumowanie roku, mamy podsumowanie kwalifikacji do Mistrzostw Świata, bo jak wiemy z różnych powodów, które też trochę nam pokrzyżowały, no, w niektórych meczach lepsze zaprezentowanie się jako zespół. Trzeba wyciągnąć wnioski, zobaczyć, gdzie można jeszcze poszukać wzmocnień i teraz jesteśmy razem z moim sztabem, który też, ja nie ukrywam, bardzo intensywnie pracuje. Szukamy rozwiązań właśnie i w strukturze gry, i personalnej, i szukając pewnego rodzaju nawet zawodniczki, które jak wiecie mamy aktualnie, nawet dzisiaj 4 pojawiły się w wyjściowej jedenastce, które zazwyczaj nie grają. Ja też ostatnio mówiłam w ostatniej kolejce kwalifikacji przed meczem z Kosowem, że tak naprawdę my wychodzimy za każdym razem w innym składzie. I to można w jakimś stopniu odczytać na plus, ponieważ jesteśmy już na tyle elastyczni, że radzimy sobie za każdym razem w tych sytuacjach.
Ale w kluczowych meczach też chcemy, żeby jeśli sytuacje się takie wydarzą, że piłkarki oczywiście te, no, które jakby mają największy wpływ na naszą grę, nie pojadą, nie będą mogły zagrać w takich meczach, żeby ich zmienniczki były na takim samym poziomie i cały czas nad tym pracujemy, żeby tak właśnie było. Stąd nawet dzisiaj no, minuty dostały piłkarki, które no, nie zawsze grają w wyjściowej jedenastce. No i dla nas to jest ważne, żeby przygotować się optymalnie do tego przyszłego roku, więc my jakby nie mamy teraz czasu wolnego, tylko tą przerwę wykorzystujemy na to, żeby bardzo chłodno, analitycznie przygotować się do kolejnego etapu.